Kanał Skutecznie TV. Jak sama nazwa wskazuje, skupiam się na tym, żeby te przepisy, które prezentuję, żeby dania, które prezentuję, były skuteczne. I są to dania proste, szybkie i smaczne. Staram się, żeby były smaczne i one muszą przejść te trzy kryteria, żeby się pojawić na kanale. Proste i szybkie, no to bardzo łatwo ocenić smaczne, jeśli smakują osobom, które je spożywają, czyli to jest moja rodzina, moi znajomi i przyjaciele, no to pojawiają się na kanale.
Widziałaś moją kuchnię? Jest bardzo mała.
Tak, bardzo mała.
Mogę robić tam twoje przepisy?
Na 100% tak.
Ale ja rano tylko owsianka, rodzynki, banan, nic więcej.
Owsianki też znajdziesz na moim kanale, ale tam są naprawdę bardzo proste i szybkie do przygotowania dania dla osób zabieganych, zapracowanych, idealne.
Uciekam na 3 miesiące do Azji. Planuję pojechać na 3 miesiące w czasie wakacji od czerwca do września i zwiedzić kilka krajów i pogotować tam na lokalnych składnikach, może też właśnie na ulicy, może w mieszkaniu, jeśli uda mi się znaleźć kawalerkę z taką kuchnią przynajmniej jak twoja.
Super, bardzo mi się to podoba. A powiedz mi w takim razie jeszcze, ile osób pracuje przy twoim programie, przy produkcji? Taram!
Cała jedna osoba, mam statyw, właściwie 2 statywy, 2 aparaty fotograficzne.
Widziałaś mój statyw? Ja mam tubę tekturową za 15 zł kupioną na Mazowieckiej w sklepie dla plastyków i tam stoi telefon, którym nagrywam.
No ja czasem też tak robię, że na przykład jak coś mi się nie tak ustawia, to sobie jakimiś linami przywiązuję, także to jest pełna, pełna dowolność formy, a efekt końcowy w sumie właśnie bardzo wiele osób zaskakuje, że jedna osoba jest w stanie przygotować coś, co wygląda tak naprawdę jak program telewizyjny.
I też montujesz?
Tak, też montuję sama, sama przygotowuję sobie scenariusz tego, co będę, plan, taki jadłospis, co będę w najbliższym czasie przygotowywać. To jest wiadomo też uzależnione od tego, jaki jest sezon na dane produkty, także teraz przepisy wiosenne będą, bo mamy pierwszy dzień wiosny. I tak to wszystko ładnie jakoś się składa,
A najpopularniejszy materiał wideo?
że to wychodzi. Najpopularniejszym przepisem na kanale, poradą najpopularniejszą na kanale Pozytywna Kuchnia jest film pod tytułem Jak złożyć serwetkę z wielkanocnego zająca.
To rozumiem, że teraz podbije się oglądalność, tak? A jeżeli chodzi o przepis?
Na pewno. A jeżeli chodzi o przepis, ciasto pani Walewska, klasyczne polskie ciasto świąteczne, ono robi furorę. Polecam.
Ja ostatnio na Święta Wielkanocne akurat nagrywałem odcinek z Magdą Gessler. Przyniosła ciasto.
Jakie?
Wszystko, no taką babkę przyniosła. To ciasto się mówi?
Ciasto.
To taką babkę, no. I te zajączki takie całe, wszystko było, wszystko było. Ile u Ciebie osób pracuje przy produkcji programu?
Również jedna.
I też sama montujesz?
Także sama montuję, sama nagrywam, sama tworzę przepisy. Ja mam głównie przepisy autorskie, to znaczy otwieram lodówkę i zaczynam działać, lub przepisy, tak jak podobno chyba wszystkie kanały kulinarne, tematyczne, czyli jak zbliża się Wielkanoc, to nastawiam się na przepisy wielkanocne, Boże Narodzenie, przepisy bożonarodzeniowe i takie sezonowe po prostu dania.
Tu chyba zaskoczymy, bo więcej chyba jest mężczyzn niż kobiet na waszych kanałach.
U mnie jest po połowie, ale rzeczywiście jest taka lekka przewaga w kierunku kobiet, 60% kobiet to w okresach świątecznych, ale tak raczej po połowie.
Okej. Super, jakie plany u Ciebie na wiosnę?
Panowie też gotują.
Na wiosnę chcę się skupić na takich przepisach lżejszych, żeby móc wrócić po zimie do linii, także będę odchudzała wiele przepisów.
Mhm.
Na tłusty czwartek zrobiłam takie... Tak spojrzałeś?
No bo ja właśnie ja bym chciał mieć co zrzucać, naprawdę.
No właśnie, zazdroszczę. Odchudzałam wiele przepisów, na przykład pączki, takie oponki z piekarnika, cieszyły się też dużym powodzeniem. Smakują zupełnie jak pączki, a dużo mniej kalorii, więc też takich przepisów trochę się pojawi na wiosnę.
A jaki jest najpopularniejszy materiał na Twoim kanale?
No chyba nadal jeden z pierwszych filmików, czyli pizza jak z pizzerii.
Słyszałem, tak.
500 000 odsłon. Ale takie generalnie obiadowe cieszą się też dużym zainteresowaniem.
A możesz mi powiedzieć jeszcze, dlaczego zdecydowałaś się tworzyć swój kanał?
Powodów było kilka. Tak jak Ewa wspominała, ja się za to zabierałam naprawdę bardzo długo. Trochę przegapiłam, bo mogłam zacząć rzeczywiście kilka lat wcześniej, ale jak już się zebrałam, to mnie to bardzo wciągnęło. Dlaczego? Dlatego, że chciałam, żeby osoby pracujące miały czas, znaczy czasu może im nie dam, ale dam im sposób na proste i szybkie dania, żeby mimo tego, że pracują, mogły gotować w domu. Ja mam bardzo dużo znajomych, bo ja pracuję zawodowo, osób, które mówią, że nie mają czasu na gotowanie i ja chciałam ten mit obalić, bo to jest mit. Jeżeli się chce i ma się dobre podejście do składników, to można gotować szybko i skutecznie.
Bardzo dziękuję.